Witamy na stronie kipa.be. Witajcie koledzy, tutaj mam ostatnią Moleman samicę z tego roku. 100% Moleman from two original, z dwóch oryginałów. Numer 012 rok 6187. I nasza adresówka, our address ring, Champion Kulbacki, telefonnummer and website kulbacki.de. Dokładny rodowód pedigree of this hens będzie na aukcji. You get the pedigree on my auction. Ostatnia samica czysta Molemanka. Zobaczcie tam, jakie okrągłe gówno, jakie zdrowa, zobacz.
I to jeszcze późno. No, no. Mimo że zawsze w klatce to tak ze stresem robi to takie.
Very strong stress, yeah. The last hen from this year's Molemans. Ostatnia. Wszystkie inne zostały już sprzedane. Ta została.
Siedzi w wolierze takiej, gdzie dwie ściany odkryte, gdzie richtig tam dobrze im tyłki wywieje, tak.
Wieje, deszcz na nią leci. I nic jej nie ma.
Ale ona
Jest piękna w ręce. Mimo że się tam sypie do oporu, bo
piękne oko, ciemne,
ona ma takie zielonkawe w oku. To pokażę wam. Oko sfotografowałem specjalnie i wam wstawię zaraz do tego filmu też. Tu wam pokazuję tego gołębia, sobie widzieliście na żywo też, jak on wygląda, nie?
zielonkawe oko.
Że to nie no, zdjęcie.
Jest późna. Ona coś ma wyrzucone, widać, nie? Ale
Zaraz pokażemy im, ile ma zrzucony piór. Piękna samica.
jak widzicie Państwo, ma 5 piór rzuconych już.
These are new, a te jeszcze musi rzucić.
Stare, tak. W połowie spierzona, w połowie spierzona.
Z tych dalekodystansowych od pana Molemana z Arendonk, bezpośrednio od niego.
Malutka samiczka, tak. Z tej strony tak samo, nie na pewno.
Te na dalekie dystanse są takie, one są takie średniej wielkości.
2, 4, 5. Nie duże, tak.
Całkiem inne niż te Janzeny, wiesz? <laughs> Ciągle SMS-y. Piękny, piękny skarbek. Może nie zauważyli na początku na filmie, bo jednak na filmie było ich trochę sporo. A ta jeszcze została, proszę państwa. Będzie na mojej aukcji.
Jest ciemno to. Siedzi w takiej wolierce, gdzie im tak wywieje te tyłki, co wywieje.
Nawet krypa tam jest taka metalowa z daszkiem, bo jak dys leje sobie tam nie naleciało.
Nie naleciało do niej.
Tu specjalne krypa my zamówili.
Jak ona przeszła, ta męka tam siedząc, to będzie
I tak robimy te gołębie odporne.
zdrowiutka.
Jak najbardziej z naturą.
Czym się bardziej cackasz z tym i robisz im cieplarniane warunki, tym gorzej jest. Ładna. A może nikt nie kupi, dla nas zostanie.
Jeszcze uczesa, bo potrzebuję trochę <laughs> samicy.
No, no. Jak nikt nie kupi, to chętnie zostawimy dla nas.
Na te dolce.
W połowie spierzona.
Piękna. Koledzy, jest ważna informacja, ta samica już teraz idzie w para. Przez to ją teraz mam też w ręce i ją odkładam do samic na bok. Do wolnego gołębnika sobie te pierwsze jajka u was niosła.
Także ma 5 piórek, a już idzie w parę, nie?
Idzie w para już. Mojemu ojcowi podobają się takie małe samiczki z takim spicatym dziobem.
Ona też ładnie w ręku leży.
Ona ładnie w ręku też.